Witam, mamy środę. Ostatni lot poszedł super. Szkoda trochę, że te gołębie nie zsiadły od razu, jak przyleciały, tylko przelatały około minuty w powietrzu. Później jeszcze część siadła, część się zerwała, znowu trochę się przeciągnęła, ale nie ma co wybrzydzać na tą pracę, jaka została włożona w treningi tych gołębi, to i tak jest naprawdę rewelacja i no, ekstremalna rewelacja, bym powiedział nawet. Dzisiaj mamy środę, gołębie były lekko przygaszone, o, ktoś tu dzwoni. Gołębie zostały wywiezione dzisiaj na 55 km. Taka pogoda jest nie za ciekawa. Pochmurno. Gdzieś tam słońce miejscami może nie, żeby zaglądało, ale tak rozjaśnia chmury. Już gołębie w zasadzie minęło 30 minut, jak zostały wypuszczone, jeszcze parę minut i wydaje mi się, że powinny być, z tego względu, że trochę im wieje w ogon. No i tak to wygląda ogólnie, no co, no tak jak było widać na ostatnim filmie, siadła grupa 42 gołębi. W zasadzie odbiły się 42, ale siadło ich, no nie wiem, chyba więcej ogólnie. Część tam odbiła się trochę później, około 50 myślę. Przyleciało naraz 72, braki albo jeden, albo w ogóle. No i co, no i zobaczymy. Czekamy na gołębie. Jest kolejny tydzień. Zobaczymy, jak to będzie. No nie jest dobrze, 45 minut upłynęło na 55 km i właściwie jeden gołąb przyleciał, ten samczyk, bo ta samiczka nie była na treningu, ponieważ przyleciała w poniedziałek rano w strasznym stanie, dojechana, więc ona miała wolne. I to tak ze wschodu przyleciał samczyk, więc no może być niebezpiecznie, skoro takie rzeczy się dzieją na tym etapie. Patrzymy dalej. No i kolejny trening dziwnej natury, 55 km. Tam po w miarę jakimś czasie przyleciał jeden połowy samczyk, później reszta. Po godzinie chyba, może nawet z hakiem, zaraz zobaczyłem, bo tutaj były gołębie odbijane o 9:40, a 8:28 były wypuszczone, więc powiedzmy, że godzina 10 gołębie przyleciały. Na tą chwilę z 70 jest 64 sztuki.
Tak więc szału nie ma. Samczyki już właściwie pozajmowały swoje cele. Samiczki coraz chętniej się parują. Dzisiaj teoretycznie, no to co, no zostaną tak, bo nie chcę mi się ich rozdzielać, wrócę z pracy dzisiaj o 18, 19, to ich rozdzielę. Tym bardziej, że lot mamy odwołany z tego, co się dzisiaj dowiedziałem w sobotę, z tego względu, że bardzo duża ilość hodowców ma problemy z chorobą gołębi młodych. No i zarząd podjął taką decyzję, żeby ten lot odwołać. Czy tam powiedzmy przenieść, nie? Ogólnie od początku tego tygodnia jest tak zimno, że tu od poniedziałku są pozasuwane całkowicie te górne żaluzje wylotowe. Chodzi po prostu o to, że tutaj tą szczeliną tyle wchodzi chłodnego powietrza i powiedzmy tą szczeliną od wylotu, że jest bardzo zimno i w momencie, kiedy te żaluzje były tu u góry otwarte, no to normalnie wiało w gołębniku. Takie wiatry porywiste u nas tutaj często o tej porze roku są, więc wolę, żeby te gołębie miały ciepło, sobie siedziały, a powietrze zawsze jakieś ujście będzie miało na pewno. Tu się nic nie zagotuje, tutaj może sobie swobodnie to powietrze wychodzić do ujścia. I przez to, nie, tak mi się wydaje, że lepiej wyglądają. Jak się trochę wygrzeją. Już kończą dojadać gołębie. Godzinę mamy koło 10, po 10, 5. Z 25 minut już zajmuje gołębiom to jedzenie. Ale brakuje kilku sztuk, nie wiem, myślę, że 4, 3, coś koło tego na pewno, o ile się dobrze odbiły. A tu proszę, jaki widok w czwartek rano. Jakiś wylew? Nie mam pojęcia, szkoda, bo to bardzo dobra samica, super gołębi była. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, jesteśmy już po drugim locie z 200 km. Ogólnie cały tydzień, no nie nagrywałem nic, bo z drugiej strony też i nie było za bardzo co nagrywać, ponieważ po wywózce w środę czy we wtorek, już nawet nie wiem kiedy te gołębie były wywiezione, nie pamiętam dokładnie, no kolokwialnie mówiąc posrały się trochę. Tam kilka sztuk zaczęło delikatnie jakby wymiotować, choć tak szczerze powiedziawszy to ze 3 może zauważyłem. No ale zaczęły się kłopoty z trawieniem, już gdzieniegdzie się zielony kał pojawił. Teoretycznie gołębie na oblotach powiedzmy, że trenowały, ale to było tak, że samice na przykład wypuściłem, latały 40 minut, czy tam 30 minut, ale po 2 minutach od wypuszczenia 3, 4, 5 już siedziało na dachu, na wolierze.
Napuszone. No już było wiadomo, że coś się dzieje niedobrego. Bez paniki, z żadnymi antybiotykami tam nie starałem się wchodzić. Mój kolega Maciek Kopczyński, pozdrawiam Cię Maciek, polecił mi taki preparat, który się nazywa Iberogast z apteki. Takie krople, powiedzmy, tam dla ludzi na jakieś problemy jelitowo-żołądkowe. Te krople kupiłem w czwartek. To był czwartek, tak. Czwartek wieczorem, piątek. Poprawiło się tym gołębiom trochę na tyle, że zaczęły dobrze trawić, aż się zdziwiłem, że tak dobrze po tych kroplach zaczęły trawić. Tak nie wierzyłem, że taki super jest ten preparat, ale wygląda na to, że jest dobry. No i co, gołębie nie były trenowane cały tydzień, te obloty to takie bardziej, żeby sprawdzić, czy one mają chęć do latania, czy nie mają. No i tak nie wiedziałem do samego końca, czy włożyć te gołębie, czy nie włożyć. Ogólnie lot miał być teoretycznie przełożony, później tam ze względu na dużą ilość chorych gołębi w oddziale. Nagle się okazało, że dużej ilości chorych gołębi nie ma, a summa summarum włożonych gołębi było około 1000, chyba 300 czy 1400, więc wygląda na to, że było tych gołębi trochę chorych w oddziale. No i cóż, lot się odbył. W miarę te gołębie się wyprostowały, choć tam 8 chyba zostawiłem w domu. Poszły 62 gołębie na lot. Zaraz będzie relacja z tego, jak gołębie przyleciały. Będzie w miarę ciekawa, bo lot był pod wiatr na prędkości 1200 pierwszych gołębi. <clears throat> No więc zapraszam do oglądania, jak gołębie przyleciały. Choć jeszcze powiem, naprawdę tak, no włożyłem te gołębie, natomiast nie liczyłem na nic wielkiego. Chodziło po prostu o to, żeby złapały jakieś konkursy, się przeleciały i tak dalej. No to też takie było trochę na ryzyko poszedłem, czego staram się nie robić, tak, że miałbym słuchać swojego rozsądku, nie mieszając go z emocjami, no to powinienem między Bogiem a prawdą nie włożyć tej gołębi, mimo że nie było jakiegoś dramatu, bo ja nigdy nie mam jakiegoś dramatu ciężkiego z chorobą gołębi młodych, nigdy, no od 3 lat nie mam dramatu. Te gołębie tak lekko, to bardziej jest taka niestrawność, biegunka niż żyganie całego gołębnika. Ale mimo wszystko no gołębie nie były w formie, nie były trenowane w ogóle. Praktycznie jeden raz były tylko wywiezione, gdzie to 2 razy, maksymalnie 3 powinny być wywiezione zawsze gołębie w tygodniu, plus dobre obloty do tego, wtedy podawanie powiedzmy takich preparatów białkowo-aminokwasowych, dajmy na to, że ma sens. No ale cóż, gołębie zostały włożone, lot poszedł bardzo ciekawie. Teraz będzie filmik z tego lotu, jak gołębie wróciły.
I tak wygląda lista konkursowa. Lot był wymagający, prędkość, jak widać, 1204 pierwszych gołębi. Tak więc lot wymagający. Cieszę się, że te gołębie tak szybko się uwinęły z tego względu, że no spodziewałem się dużo gorszego lotu. Ale jak widać 20 naraz gołębi się odbiło na 62,39 w konkursie. I w pierwszych Powiedzmy 36 gołębiach 26 jest moich. Seria do GMP również bardzo fajna. Tam w granicach 316 chyba i pół, więc bardzo przyzwoicie jak na taką ilość koszowanych gołębi, ponieważ o, tak jak tutaj widać, 1200 sztuk zaledwie poszło z całego oddziału, a to jest dopiero drugi lot konkursowy, nie? Więc tak no, powiedzmy, że nie za ciekawie. Tak więc jeszcze raz można sobie zauważyć. No ogólnie super lot. No szkoda, że się nie udało pierwszych z rzędu odbić tych gołębi, ale tak bywa, no. Nie zawsze muszą być pierwsze, nie?
Tak więc jak na razie sezon zaczął się bardzo dobrze. Po dwóch lotach prowadzimy. Teoretycznie to nie ma większego tam znaczenia, bo ta lista punktowa to właściwie tylko w oddziale zawsze zostaje. Natomiast fajne dwie sumy punktów. Z jednego lotu do GMP jest 316,40, chyba z drugiego 316,60, więc wyjściówka pod takie 950 powiedzmy, że jest realna. Zobaczymy, jak to będzie za tydzień. Myślę, że te problemy trawienne już gołębiom przeszły całkowicie, więc może być teraz już tylko lepiej i do zobaczenia.